Cześć Ela.
Cześć Tomek.
Tym razem porozmawiamy sobie o stronach internetowych, a konkretnie o tym, czy i jak i po co podpisywać umowę na wykonanie strony internetowej. No bo generalnie strona internetowa to jest coś, co każda firma musi mieć i ma, i tutaj pojawia się prawnik.
Dokładnie, dokładnie. Ja myślę, że to jest jeden z moich ulubionych tematów, więc bardzo, bardzo chętnie, szczególnie dzisiaj się podzielę moimi doświadczeniami. No tak, umowa o wykonanie strony internetowej to jest to dokument, który wydaje się być może prosty, ale kryje się za nim dużo rzeczy takich wątpliwych i zarówno po stronie zamawiającego, jak i wykonawcy, no gdzieś tam dużo, dużo wątpliwości budzi i ja takie pytania dostaję od moich klientów.
Okej. W tej rozmowie przejdziemy sobie gdzieś tam po tych najważniejszych aspektach związanych z wykonaniem strony internetowej, jak to się przekłada na właśnie umowę i formalności.
Mhm. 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 Mhm.
I myślę, że to, co warto nawet na wstępie zaznaczyć, że strony internetowe są pojmowane jako coś tak prostego, po prostu co się załatwia, robi i ciach, także bardzo często z mojej praktyki, pomimo tego, że jestem zwolennikiem umów, to bardzo często słyszę, widzę, że ludzie po prostu robią to tak na gębę, czyli po prostu ustna umowa jest. I są takie pytania, no dobra, ale po co mamy, to jest przecież strona internetowa, nic skomplikowanego, robimy, załatwiamy, będzie ok, dogadamy się ustnie i wszystko będzie dobrze, po co komplikować i tą umowę podpisywać?
Mhm.
Więc jakie jest twoje zdanie? A jeszcze dodam tylko, że no wiesz dobrze, że ja jestem też specem od stron internetowych i że ich sam mnóstwo zrobiłem i zarówno osobiście, jak i nasza firma, no ale na gębę to jest coś, co jest bardzo powszechne. Więc co ty sądzisz o tym?
No tak, moim zdaniem no, ustna umowa, czyli <laughs> tak zwana na gębę, nie wystarcza. Ja wiem, że to często wydaje się tylko formalnością taka umowa, ale jednak to, co mamy zapisane, to obowiązuje i jeżeli strony podpiszą dobrą umowę, no to z jednej strony klient, czyli zamawiający, ma jasność co do tego, co zamówił, co do tego, że to będzie wykonane, no, co do zasady w czasie i w budżecie, który strony ustaliły.
Mhm.
No a wykonawca będzie miał jasność co do zakresu zadań i co do warunków płatności, tak?
Mhm. Mhm.
No, przy stronach internetowych, projektach, gdzie są zazwyczaj różne etapy, tak, i często jakieś tam specyficzne wymagania, warto, żeby to było zapisane na piśmie, no bo bez umowy, no po prostu łatwo o nieporozumienia.
Okej. No, jedna rzecz taka do stwierdzenia jako fakt, może nawet nie mam zamiaru pytać, ale to strona internetowa właśnie brzmi prosto, ale diabeł tkwi w szczegółach i w związku z tym, co twoim zdaniem powinno się znaleźć w takiej umowie o wykonanie strony internetowej, żeby to była dobra umowa?
Mhm. Mhm.
No tak, to zależy jak zwykle, tak, od okoliczności danego przypadku, ale myślę, że jestem w stanie wymienić kilka takich elementów podstawowych, które powinny w takiej umowie się znaleźć. Pierwszym z nich to jest zakres umowy, przedmiot umowy, czyli co tak naprawdę ma być zrealizowane.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no to jakieś tam prawa i obowiązki stron. Warto to również określić, tak? Do czego są zobowiązane w trakcie trwania tej umowy. Kolejną rzeczą to są terminy realizacji. No bo jeżeli to jest prosta strona, no to będzie to termin oddania już gotowej strony, a jeżeli to jest bardziej skomplikowana, no to też warto jest opisać konkretne etapy realizacji.
Tak, ja ci przerwę z tymi terminami. To jest chyba terminy realizacji i jakaś jasność co do tego. To jest coś, co chyba najczęściej będzie się wykorzystywało już w praktyce, bo najczęściej tutaj jakiekolwiek spory, konflikty się zaczynają od tych terminów, z mojego doświadczenia wieloletniego.
Ja myślę, że zostawmy sobie to, że tak powiem, na dalszą część naszej rozmowy, bo to jest tak, to jest zdecydowanie duży temat.
Tak. Mhm.
Jeżeli chodzi o umowę, tak, to dalej co powinny strony zawrzeć, no to określenie wynagrodzenia, tak, czy to jest wynagrodzenie jedno za realizację, czy ono będzie jakimiś tam etapami płatne, bo tak też się często zdarza i też tak praktykują strony umowy.
Tak. Mhm.
No i kwestie praw autorskich, no to wiadomo, to jest oczywista oczywistość, kto będzie właścicielem kodu i tych treści na stronie, czy to będzie, też będziemy o tym rozmawiać, czy to będzie przeniesienie praw, czy licencja.
Mhm. Mhm.
I to jest taka podstawa, natomiast no co, można w niej również opisać kwestie właśnie takie jak wsparcie techniczne i gwarancje. No to zazwyczaj przy większych projektach, no ale czasem też tych mniejszych jest oczekiwane przez zamawiającego, tak?
Mhm.
No i jeżeli strony nie podpisały żadnej umowy o zachowaniu poufności, no to też te kwestie poufności często się tam do tych umów wrzuca i żeby tam jakiś jeden zapis był, jedno takie większe postanowienie odnośnie tego. Myślę, że to tak pokrótce można powiedzieć, że te rzeczy powinny w tej umowie się pojawić.
Mhm.
Mhm.
Okej. No jak wiesz, ja się z robieniem stron internetowych zajmowałem przez praktycznie 20 lat i takie jedno z dwóch pytań, które było najbardziej standardowe od szczególnie klientów, którzy nie do końca byli świadomi tego, co jest ważne i jak to w ogóle wszystko działa, to było rzucane tak trochę z biodra, jak to mówię. No dobra, ale czy gwarantujecie prawa autorskie? I to było takie pytanie, które zawsze prowadziło do nieskończonych dyskusji. I właśnie jak to jest z twojej perspektywy z prawami autorskimi? No bo to pytanie się pojawia bardzo często i budzi moim zdaniem z mojej praktyki dużo wątpliwości.
Ja z kolei zauważyłam, że często jakoś tak strony pomijają tą kwestię, nie rozmawiają o nich, a szkoda, bo to jest ważny temat, bardzo ważny.
No, przede wszystkim tak, wykonawca sam powinien posiadać prawa autorskie, tak? Czyli albo będzie posiadał je w sposób pierwotny, bo sam wykonał stronę, lub w sposób pochodny w momencie, kiedy od swoich czy to pracowników, czy podwykonawców te prawa posiada, tak?
Mhm. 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 Mhm.
No i druga kwestia to jest taka, że w umowie należy wskazać, czy wykonawca przenosi prawa autorskie, choć tutaj to nie zawsze jest możliwe. Myślę, że to jest też temat na osobną rozmowę. Czy też udziela licencji. No a jeżeli udziela licencji, no to w jakim zakresie? Czy to jest licencja wyłączna, czy niewyłączna, tak? Czy to jest licencja, która przyznaje temu zamawiającemu prawo do udzielania kolejnych licencji, czyli tak zwana licencja dalsza, czy też nie?
Mhm.
No to są ważne bardzo tematy, ważne kwestie, co często, gęsto nie pamiętają o tym, a potem gdzieś tam pojawiają się problemy i wątpliwości. No więc tak, to jest to.
Mhm. Okej. A propos problemów, to
Mhm.
z twojej perspektywy jako prawnika, to jakie najczęściej problemy pojawiają się przy realizacji stron i w związku z tym, no właśnie wtedy wchodzi w ruch, w użycie ta umowa, która jeżeli jest, to podejrzewam, że właśnie jest tutaj kluczowym sposobem na to, żeby problemy rozwiązywać, ale jakie te problemy najczęściej ty obserwujesz?
Wiesz co, jest ich dużo, różnych, ale jeżeli miałabym już tak naprawdę jakieś takie główne powody wskazać, przyczyny,
Mhm.
no to na prowadzenie wysuwa się to tak zwany, no bardzo mądrze nazwany, tak fajnie mi się podoba, scope creep, tak? Czyli ciągły, niekontrolowany rozrost zakresu projektu, taki pełzający zakres zarządzania projektem. I to jest naprawdę stosunkowo częsta sytuacja, kiedy wykonawca wymaga jeszcze jakichś dodatkowych rzeczy, a zamawiający sądzi, że w ogóle tego nie miał zrobić, tak? No i z czego się to bierze? Zazwyczaj ze złego określenia, opisania tego, tak? To jest naprawdę, uwierz mi, że bardzo częste, że to jest właśnie powodem jakichś tam konfliktów między stronami.
Mhm.
Tutaj wymaga to dość dużego gimnastykowania się, żeby z takiej sytuacji wybrnąć. No bo wiadomo, strona, wykonawca chce, żeby klient był zadowolony, no ale też jakby nie może, że tak powiem, dokładać za darmo dodatkowych rzeczy.
Tak. Tak, na mój chłopski rozum i z mojej praktyki powiem, że ten element w umowie wielokrotnie mi pozwolił takie niekomfortowe sytuacje rozwiązać w taki sposób, ok, tutaj mamy granice uregulowane w naszej umowie, dodaliście to i to, nie mieliśmy tego w umowie, więc jest to naturalna i niedyskutowalna rzecz wtedy, że rozmawiamy na przykład, nie wiem, o zwiększeniu wynagrodzenia albo o tym, że po prostu nie robimy rzeczy, które nie są w umowie i koniec, tak? Więc to jest jak najbardziej, ja mogę potwierdzić słusznie, że na to zwracasz uwagę.
Tak, no ja myślę, że to jest po prostu bardzo istotna rzecz, żeby to było dobrze prowadzone przez osobę, która zarządza projektem, ale też żeby, że tak powiem, w podorędziu był dobry prawnik, który będzie w stanie sobie z tą kwestią poradzić.
Mhm. No albo dobra umowa, która to w bardzo klarowny sposób opisuje.
Tak, no tak.
No wtedy zakładam, że strona jako wykonawca przykładowo, czy nawet jako klient zleceniodawca, no jeżeli jest ta umowa dobra, to są w stanie bardzo często jednak sami ją przeczytać z zrozumieniem i dojść do porozumienia, zanim w ogóle do prawnika dojdzie, tak?
Można. Mhm. Mhm. Tak. Myślę, że to zależy od tego, jaka jest sytuacja, ale mhm.
No ja jako przedsiębiorca chciałbym unikać jednak ciągłego rozmawiania z prawnikami.
Wiadomo, tak, oczywiście. Oczywiście. No i kolejna rzecz, no to, która, jeśli chodzi o te takie problemy, które się pojawiają, no to kwestia bardzo, bardzo częsta, czyli brak testowania, tak?
Mhm.
Wykonawca oddaje stronę, no gdzieś tam są jakieś bugi, strona nie działa, gdzieś tam się zawiesza, zacina, no różne powody są, ja się spotkałam z tym.
Mhm.
No i wychodzi, że tak naprawdę ona nie została przetestowana.
Mhm.
No a nie została przetestowana, no bo też był za mały budżet. Nie było na to przestrzeni po prostu i tak, no po prostu tutaj no nie zostało to doszacowane, nie zostało to znowu przez wykonawcę zapewnione. No więc to jest taki kolejny temat, który no rzeczywiście jest problematyczny.
Mhm.
Jest problematyczny. Kolejna rzecz, no bardzo częsta, bardzo częsta, troszkę związana z tą pierwszą, którą omówiłam, czyli tak naprawdę oddalający się termin oddania projektu.
Mhm.
No to jest też częste, ja się z tym wielokrotnie
Temat na zupełnie osobną rozmowę, przynajmniej z mojej perspektywy jako wykonawcy.
tak, temat na osobną rozmowę. No on jest troszeczkę związany z tym pierwszym scope creep, tak? Natomiast tu ja bym bardzo chciała tylko mocno podkreślić, że to naprawdę nie zawsze jest jakby wykonawca winowajcą tego przedłużającego się oddania projektu, bo często gęsto jest tak, że ten zamawiający nie dostarcza informacji, nie ma komunikacji z nim.
Właśnie jest komunikacja się przedłuża, tak?
Tak.
Bo czekamy zamiast dzień czy dwa, tydzień na to, żeby dostać jakąś decyzję przykładowo, tak?
Tak, dokładnie tak, więc to często właśnie jest gdzieś tam z obu stron, a nawet ja Pozwolę sobie powiedzieć, że częściej się spotykałam właśnie z tym brakiem kontraktu ze strony zamawiającego, no bo on sądził, że jeżeli on tutaj zamówił wszystko, teoretycznie wpisano w załącznik, w przypadku prostych, małych rzeczy, to tak, ale kiedy już to są troszeczkę większe, no to ta komunikacja i to ta komunikacja taka, że on odpowiada tak w terminie 1, 2 dni, no dwóch to już tak maks, no to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne.
Mhm. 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 Bardziej skomplikowane, tak. No jest niezbędna, żeby w ogóle dało się w terminie zrealizować, no bo to jest proste, tak?
Tak. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Klient nie odpowiada, nie wiemy co robić i stoimy.
Tak, ja tu chciałam też podkreślić jedną rzecz. Dobra umowa jest w stanie pomóc, natomiast ona nie zagwarantuje powodzenia projektu, tak?
Mhm.
Tutaj jest kwestia jakby innych rzeczy, które muszą być dobrze zrealizowane.
Jasne. Tak, no ale czasem te problemy, nawet pomimo dobrej umowy i woli nawet dobrej z obu stron, gdzieś tam no, narastają do takiego stopnia, że może się zdarzyć tak, że jedna czy druga strona stwierdzi, że no już nie widzi żadnej możliwości kontynuowania współpracy, czy że to nie zmierza faktycznie do jakiegoś rozsądnego zakończenia.
Mhm. Mhm.
No i co jeżeli właśnie projekt nie zakończy się powodzeniem i na przykład czy jedna ze stron nie dotrzyma warunków umowy, czy będzie chciała odstąpić od dalszej współpracy, to co wtedy?
Tak, ja tu przede wszystkim chciałam powiedzieć jedną rzecz, że ja obserwuję to od lat już taką niechęć ze strony przedsiębiorców właśnie tych z branży nowych technologii IT do prowadzenia jakichś tam sporów przedłużających, a już w ogóle sporów sądowych.
Mhm. Mhm.
Oni uważają, ja myślę, że słusznie, w mojej ocenie słusznie, że lepiej się dogadać, lepiej po prostu sobie tutaj za porozumieniem dużo kwestii ustalić, aniżeli się pakować i tracić czas na po prostu wieloletnie, wieloletnie spory, tak?
Mhm.
Bo to są skomplikowane sprawy, więc jeżeli strony idą do sądu, no to czeka ich wieloletnie postępowanie sądowe i kosztowne, tak?
Mhm.
I kosztowne. Natomiast tak, no na sytuację, kiedy pojawią się jakieś problemy, no dobrze jest mieć właśnie takie kwestie zapisane, tak? Czyli jeżeli jedna strona nie wywiązuje się z umowy, no to dobrze jest mieć opcję, żeby odstąpić od umowy, no i też tą stronę obciążyć tak karami umownymi, ewentualnie odszkodowaniem przewyższającym wartość kary umownej.
Mhm. Mhm. No, żeby w tych skrajnych przypadkach, rozumiem, mieć jakieś narzędzie takie proste i konkretnie zapisane w tej umowie i można z niego wtedy skorzystać, mówiąc krótko.
Tak, to są tak zwane zapisy na czarną godzinę i moim zdaniem no, one są bardzo ważne, żeby były.
Mhm. Mhm.
No i ja myślę, że też dobrze jest zawsze mieć możliwość rozwiązania umowy za porozumieniem, z obowiązkiem rozliczenia się przez strony z tych rzeczy, które zostały wykonane do momentu rozwiązania umowy, no i zakończenia tego, tak, w taki polubowny sposób.
Mhm. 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 Okej, to kolejne pytanie, jakie mam do ciebie, jestem ciekaw twojej opinii, to jest ten aspekt w ogóle wykonania stron internetowych, w którym zrobimy tą stronę jako wykonawca. Ja jako klient tą stronę odbiorę, ona działa, jest jakiś serwer, jest jakiś hosting, ktoś gdzieś ją zainstalował, ktoś coś przeniósł, ktoś ma dostęp. No i potem znowu z mojego doświadczenia to jest taka duża niejasność, bo po prostu klienci tego nie rozumieją albo nie ma właśnie tego zapisanego w umowie. I jak to w ogóle działa? Potem strona jest już zrobiona, no ale trzeba ją, nie wiem, utrzymać, coś przestanie działać, jest ten serwer i w ogóle dostaliście hasła, a to teraz mi tam jeszcze zobaczcie, tak i tak dalej. Więc to jest taki, nawet ja nie potrafię tego w jakiś składny sposób <laughs> powiedzieć, bo po prostu tak wiele to generuje takich chaotycznych sytuacji i co na ten temat możesz podpowiedzieć?
No tak, po zakończeniu umowy, no to tak naprawdę konto to administracyjne powinno być przeniesione na zamawiającego. Bardzo rzadko jest tak, że w ogóle jest realizacja na serwerze zamawiającego.
Mhm.
Znaczy ja się spotkałam rzadko.
Mhm.
Raczej to jest tak, że jest to wykonywane na serwerze wykonawcy, potem jest to przenoszone.
Mhm.
No i teraz, w zależności od tego, jak strony się dogadają co do dalszej współpracy, no jakiś tam, tak jak mówisz, tak, warunków czy gwarancji, czy tak zwanego serwisowania tego, czy ewentualnych dodatkowych prac, no to strona zamawiający może zechcieć pozostawić wykonawcy dostępy.
Mhm. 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 Mhm.
No a jeżeli to jest po prostu tak, że strony po prostu wykonawca wykonuje, oddaje i już jakby każdy idzie w swoją stronę, no to w tym momencie warto jest takie zapisy mieć, że ten wykonawca zobowiązuje zamawiającego do zmiany wszystkich haseł, dostępów, odebrania mu już tych dostępów, no żeby potem w przypadku jakichś wycieków czy kłopotów, no nie był tutaj zamawiający jednym z, przepraszam, wykonawca nie był jednym z tak zwanych podejrzanych, tak, odnośnie tej sprawy, więc tak to wygląda.
Mhm. Mhm. Jakie jeszcze dodatkowe rzeczy, na które na przykład ja ci nie zwróciłem teraz uwagi i nie zapytałem o to, uważasz, że warto było mówić jako takie, które powinny być zawarte właśnie w dobrej, w porządnej umowie takiej, z której będą korzystać czy to agencje, czy klient sam ją przedstawi wykonawcy?
Ja myślę, że tak z takich dodatkowych zapisów przy dużych, może nie dużych, ale przy większych projektach, mówię, nie prostych jakichś tam stronkach, no to jest kwestia tych tak zwanych właśnie warunków gwarancji i tego wsparcia technicznego po wykonaniu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak ono ma wyglądać, tak? Czy to jest jakaś gwarancja i wykonawca, czy ile ona trwa, tak? Czy to jest miesiąc, czy na przykład 3 miesiące, czy nie wiem, 3 dni, tak?
Mhm.
I kiedy takie w ramach tej pierwotnej ceny, kiedy ma czas zamawiający do zgłaszania jakichś uwag.
Mhm.
No i ewentualnie potem kwestie właśnie tego dbania o tą stronę, tak, czy wsparcia, gdzie pojawią się jakieś błędy, czy drobne modyfikacje nawet, tak, bo to wszystko zależy, jak strony chcą, czy zamawiający jest, że tak powiem, w cudzysłowie techniczny i on sobie jest w stanie sam zrobić.
Mhm. Mhm.
Często bywa też tak, że po prostu zamawiający ma jakąś wiedzę i oczekuje w ramach tej pierwotnej ceny jakiegoś szkolenia, tak, żeby sam móc pewne rzeczy sobie czy treści dodawać.
Mhm.
No to mówię, tu wszystko zależy od stron. Warto to też sobie uwzględnić. No można to zostawić też na później, tak?
Tak.
Mogą to później strony osobno sobie doprecyzować umownie, no ale często wybierają tą drogę, żeby to wszystko w jednym dokumencie było w tej pierwszej umowie.
No ja myślę, że to jest bardzo ważne, bo to są takie rzeczy, jeżeli są niedopowiedziane, to potem z mojej perspektywy jako wykonawcy, właśnie agencji, która po prostu zarabia, żyje z tego robienia stron internetowych, to brak na przykład takiego czegoś jak uwzględnienie w wycenie, w ofercie tego, że musimy przeszkolić pracowników klienta, co zajmuje, nie wiem, 2 dni przykładowo naszej pracy, może spowodować, że jak tego nie ma w umowie, a na przykład nie chcemy psuć relacji z klientem, bo jest bardzo ważny i tak dalej, dochodzi potem do całej takiej kaskady takich trudnych decyzji.
Mhm.
Może się i zdarzyć, że jeżeli tego nie było w umowie, a będzie trzeba to zrobić, no to będzie nierentowne zlecenie dla mnie na przykład, tak? Jeżeli tego nie ma w umowie, to jestem w stanie, ale jest to w jakiś tam sposób jasno wpisane, no to jestem w różnych takich właśnie sytuacjach w stanie tak naprawdę siebie ochronić, nie? Jako wykonawca i klientowi zaproponować, no okej, no możemy to jako osobne zlecenie przykładowo zrealizować, tak?
Jasne.
A jeżeli ma to być, to ustalone już wcześniej z góry, wycenione i uwzględnione w umowie, tak?
Mhm.
Co również, co to za szkolenie, ile trwa, gdzie będzie, czy muszę jechać przez całą Polskę, czy możemy to zrobić online. I to są takie właśnie detale, o których mówisz, które mogą nawet dobrze zrealizowany projekt z sukcesem potem no, troszeczkę zepchnąć w stronę takiego na przykład nieopłacalnego albo jednak trochę zawodu, jeżeli nie jest to przypilnowane w umowie i nie można tego egzekwować w jakiś taki klarowny sposób.
Wiesz, Tomek, to wszystko wynika tak naprawdę z doświadczenia, które się ma z tymi tematami i już się po prostu wie, tak, jakie sytuacje mogą gdzieś tam być problematyczne, już się widzi te takie, że tak powiem, niejasne przestrzenie, tak?
Mhm. Tak. Tak.
Więc no, dokładnie tak. Ja uważam, dobra umowa jest bardzo ważna. Jeszcze ważniejsze jest dobre prowadzenie projektu i świadomość wielu rzeczy wcześniej.
Mhm. Tak.
Ja z mojej strony chętnie, chętnie pomogę wszystkim, tak, chętnie doradzę, a jednocześnie zapraszam serdecznie na moją stronę underscore.pl, gdzie znajdą Państwo różne właśnie wzory dokumentów, które mogą być pomocne, jak i dodatkowe informacje, jak można z nich skorzystać w praktyce. Także zapraszam serdecznie.
Dzięki za rozmowę. No i po niej myślę, że każdy widz będzie już widział, że ta umowa na wykonanie strony internetowej to nie jest tylko jakaś zbędna formalność i zawracanie gitary, tylko niezbędna kwestia. Dzięki.
Dzięki.